No tak, witam ponownie wszystkich. Na dzisiejszy wieczór przygotowałem piosenki z kabaretu Starszych Panów. Będą to takie piosenki, jak piosenka jest dobra na wszystko, herbatka, e, a wieją pomidory, na ryby i wesołe jest życie staruszka. Wszystkie piosenki, wiadomo, w kabarecie tworzyli Jerzy Wasowski, Jeremi Przybora. O, i występowali <clears throat> szczególnie pan Wiesław Michnikowski, a będzie kilka piosenek w jego wykonaniu i, i, wykon, i wykonaniu e, starszych panów, tak? Pierwsza piosenka, piosenka jest dobra na wszystko z sześćdziesiątego drugiego roku. E, <clears throat> śpiewają starsi panowie e, i były covery też Aleksandra Kwiatkowska, Janusz Szrom, Aleksander Marer. No teraz ja spróbuję. <clears throat> Pararararara, parara, parara, parara. Piosenka jest dobra na wszystko. Piosenka na drogę za ślisko. Piosenka na stopę za nisko. Piosenka podniesie ci ją, pararara. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka de son la sanson, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka kansona das Lied. Pararararara, bo to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi, żebyś nie był bez piosenki, żebyś nigdy jej nie zgubił, żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła szepnąć dźwiękiem. Życie czasem nie jest trudne, no ale przecież mam piosenkę. Pararararara, parara, pararam, pararam. Piosenka jest dobra na wszystko.
Piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją, pararara. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka de son la sanszą, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień i na niedzielę, na to, żebyś nie patrzał weselej, jej słowa, melodia i rytm. O! Kolejna piosenka to jest y, Herbatka z sześćdziesiątego ósmego roku. E, covery e, oczywiście Justyna Steczkowska, Maciej Maleńczuk i inni. Śpiewali starsi panowie. W rozkoszy tego świata w ilości niepomiernej zostanie nam po latach herbaty szklanka wiernej i nieraz się w piernatach pomyli w porze nocnej, ha trudno, lecz herbata, herbaty szklanka mocnej, dopóki ciebie, ciebie nam pić, dopóty jak w niebie, jak w niebie nam żyć. Herbatko, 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 dopóki ciebie, ciebie nam pić, dopóty jak w niebie, jak w niebie nam żyć. Herbatko, herbatko. Ach, o jakżeś bliska chwilko, jesienne pachną kwiaty, a my pragniemy już tylko, już tylko tej herbaty. Za oknem deszcze krzykną, a ci lato, ten drzwi cicho skrzypną i witaj nam herbatą. Dopóki ciebie, ciebie nam pić, Dopóty, jak w niebie, jak w niebie nam żyć, herbatką, herbatką. A. Tak wdzięczni, że nas darzysz pod koniec już sezonu. O tobie będziemy marzyć, twój zapach czule chłonąc, a potem syci woni, poprzestaniemy na tym, bo doktor nam zabroni picia mocnej herbaty. Ach, po co i po co i po co nam żyć, kiedy nie będzie nam wolno już pić herbatki, herbatki, herbatki. I po co, ach po co, i po co nam żyć, kiedy nie będzie nam wolno już pić herbatki, herbatki. Mm. Kolejna piosenka. Adio pomidory. <clears throat> Wykonanie oryginalne to pan Wiesław, wspaniały pan Wiesław Michnikowski. Covery też były Marylki Rodowicz, Janiszewskiego, Tadeusza Seiberta <clears throat> i innych. Adio pomidory. Minął sierpień, minął wrzesień, znów październik i ta jesień rozpostarła melancholii mglisty woal. Nie żałuję letnich dzionków, róż, poziomek i skowronków, lecz jednego, jedynego jest mi żal. Adio pomidory, adio ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nadchodzą znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej, łzy przełkniętej w pół. Za cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ w te witaminy przebogaty. Adio pomidory, adio utracone przez długie złe miesiące, wasz zapach będę czuł.
Owszem, była i dziewczyna, i miłości pajęczyna, co oplotła wrzący dwukwiat naszych ciał. Porwał dziewczę zdrady poryw i zabrała pomidory, te ostatnie, com schowane przed nią miał. Adio, pomidory, adio, ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nachodzą znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej, łzy przełkniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, te witaminy przebogaty. Adio pomidory, adio utracone przez długie złe miesiące, wasz zapach będę czuł, ej! Wspaniałe te piosenki, tak? <clears throat> Kolejna taka wspaniała piosenka to jest Na ryby z sześćdziesiątego trzeciego roku. E, <clears throat> wykonywał kabaret Starszych Panów, czyli Starsi Panowie dwa i tak. <clears throat> Były też covery Justyny Steczkowskiej i Maleńczuka. Też e, gustowali w piosenkach starszych panów. Na ryby w kaziuteńki wolny dzień, na ryby nad leniwą rzeczkę w cień. Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę. Nie wracamy aż we czwartek, zapuszczamy się pod barkę. Na ryby, by zielonej wdychać chłód, na ryby, by odbiciem tykać wód. Jedną twarzą łykać z flaszy, drugą w toni niebo patrzyć. Na ryby, a można i na grzyby. Na grzyby, w aromatów pełen las. Na grzyby, przed wyjazdem sprawdźmy gaz. Weźmy czegoś parę kropel, a na drzwiach wywieźmy o tem, że ruszyliśmy w sobotę, bo powzięliśmy ochotę na grzyby. Tu borowik, a tam dzik, na grzyby, ech, pociągnijmy sobie łyk. Nie musimy dużo łykać, by się przestać lękać dzika, bo gdyby łyk większy, to na lwy był.
Na lwy, na gorący czarny ląd, na lwy, gdyby nieco bliżej stąd, wziąłby człowiek amunicję, eksportową śliwowicję, drzwi opatrzył inskrypcję, przedsięwzięto ekspedycję na lwy. Patrzy samiec, więc w otra, na lwy, a to lwica to nie łza. Robi nam się strasznie głupio, bo ten lew już szuka trupią, więc czy by nie lepiej już na ryby lub na grzyby, lub na ryby w grzybach. No i została jeszcze jedna piosenka, Wesołe jest życie staruszka, z sześćdziesiątego drugiego roku. E, wykonuje tą piosenkę, wykonywał Wiesław Michnikowski, tak? Covery też były Macieja Stuhra, zespołu B I F. Teraz ja spróbuję. Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem, jeszcze tylko parę zim i refrenem zabrzmisz ty. Wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosenka jest tam, gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat do się śmieje, aha. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat do się śmieje, aha. To, że będzie się dotkniętym przez lat indyferentyzm, to nie znaczy jeszcze rzecz miłych wrażeń nie da płeć. Wesołe jest życie staruszka, gdzie spojrzy tam bóstwo co krok. To biuścik zachwyci tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już rok. Tu biuścik zachwyci tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już rok. Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem i kłopotów będzie mniej, ach cierpliwość tylko mniej. Wesołe jest życie staruszka, choć wczoraj zmoczyła go łza. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.
Trzęsie się z niecierpliwości, żeby dożyć tych radości. Guzik wiesz i wdzianko mierz, tak już być staruszkiem chcesz. E, e, wesołe jest życie staruszka, wesołe jak piosenka. Jest tak. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat do się śmieje. Ha, ha. Gdzie stąpnie, zakwita mu dróżka i świat do się śmieje. Ha, ha.